Tak naprawdę być może to zwycięstwo jest zasługą właśnie tych najsłabszych.
Dziś omówimy zachowanie Grzegorza Brauna,
Panie pośle, co pan robi?
Jarosława Kaczyńskiego, który atakował z mównicy premiera,
Ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem.
czy docinki Hołowni.
Pytam, kto będzie siedział? Kto będzie siedział?
Dowiemy się w swoim czasie. Na razie proszę, żeby to pan usiadł.
Cześć, ja mam na imię Konrad. W Sejmie dzieje się coraz więcej, a wraz z widzami patrzymy na ręce i wykonywane nimi ruchy. Chodźcie razem poobserwować. Trzy sprawy. Mowa ciała, wizerunek, wrażenie. Materiałów w sieci jest wystarczająco, aby utknąć z nimi na dobre kilka miesięcy. Ale nie o to w tym chodzi. Spójrzmy na najbardziej ikoniczne, najciekawsze zachowania, jakie miały miejsce w ostatnim czasie.
Panie pośle, co pan robi?
Po ugaszeniu świec, gdy dostał pytanie, co pan robi? W sposób dość teatralny położył gaśnicę, złożył ręce w typowy dla siebie sposób i rozpoczął próbę wyjaśniania, ignorując posłankę z boku.
Co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Patrząc na jego działania, odbieram go, że działa w imię swoich przekonań i wartości. Na taki ruch w innej sprawie mało który poseł by się odważył. Od tego momentu
Panu nie wstyd, co pan robi?
do tego
Wstyd powinno być tym, Proszę państwa,
była przerwa prawie 30 sekund. Dopiero wtedy odpowiada na zadane mu pytanie. Przetwarza je w głowie, gdy idzie po neseser, ale wyczekuje na taki odpowiedni moment. Chciał to ubrać w odpowiednie słowa.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przed chwilą doszło do niebywałego zdarzenia. Została przerwana uroczystość o tle religijnym. To jest niedopuszczalne. Poseł Braun, dokonując napaści.
Pan Witold widać, że jest przejęty sprawą, stara się ważyć słowa. Po minucie opisywania sytuacji schodzi z mównicy i chce zasiąść na swoim miejscu.
Panie pośle, dziękuję bardzo.
W trybie sprostowania, panie marszałku?
Rozumiem, już panie pośle, rozumiem, że pański wniosek jest skierowany do Prezydium Sejmu. Przy najbliższym spotkaniu Prezydium pański wniosek przekażę.
W takich sytuacjach, gdy widział Brauna chętnego sprostować wypowiedziane przed chwilą słowa, starałbym się nie oddalać na duży dystans. Wiem, że po zakończeniu wypowiedzi powinien iść na swoje miejsce, ale widział, że tu nie ma jeszcze końca tej dyskusji. I takie niepotrzebne chodzenie może pokazywać nerwowość, niezbyt dużą kontrolę. Zdecydowanie lepiej byłoby bez zbędnego nabijania kroków. Rozumiem, sytuacja niecodzienna i nie nad wszystkim panujemy, ale w kwestii wizerunku im mniej się ruszamy, tym bardziej jest to korzystne. To byłoby pomocne.
Oczywiście, że mogę, tak jest. Panie pośle, w jakim trybie?
W trybie sprostowania zostało wymienione moje nazwisko w kontekście niewątpliwie zmanipulowanym i krzywdzącym.
Bardzo proszę w trybie sprostowania.
W trybie sprostowania, Wysoka Izbo,
Krótkie przekomarzanie, negowanie drugiej strony. Na końcu rozkładanie rąk pokazuje bezradność i tracenie punktów w pewności siebie.
nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu.
Braun zabiera głos na mównicy, podczas gdy zasiadającym aktualnie wicemarszałkiem Sejmu jest Bosak z tej samej partii. Miałem wrażenie, że był dla niego dość wyrozumiały, a pogłębił ten efekt fakt, gdy
Przejmuję prowadzenie obrad. Bardzo proszę, panie marszałku.
Dziękuję.
Szymon Hołownia zdecydował się zająć miejsce i zabrać w tej sprawie głos.
Panie pośle Braun.
Marszałek Sejmu, wiem, drobna sprawa, zasiadając nie rozpiął marynarki. Widzę, że taki ruch wykonał, ale marynarka wygląda na dalej zapiętą. Co jest powodem?
Sejmu, które podejmie stosowne uchwały dotyczące ukarania pana. Chcę pana ostrzec, że jeżeli jeszcze raz
Uniżenie głowy, ale bez opuszczenia wzroku. Przedstawia się jako silny gracz, który wierzy w swoje poglądy. A oprócz tego słyszymy stanowczy głos marszałka Sejmu, oznajmujący, w jego głosie słychać decyzyjność, która w tej sytuacji jest jak najbardziej potrzebna.
stanie się to, co stało się przed chwilą, a więc z mównicy sejmowej będzie pan obrażał wyznawców innych religii, uznam, że naruszył pan powagę Sejmu i wykluczę pana z obrad.
Zresztą wskazywanie palcem pokazuje, że Szymon Hołownia już się nie cacka.
Uznam, że naruszył pan powagę Sejmu i wykluczę pana z obrad.
Tutaj nie jestem pewien, ale zaciśnięcie ust i wypchnięcie dolnej wargi może świadczyć o próbie kontroli swoich emocji. Drobne, subtelne, ale da się to zauważyć.
Proszę bardzo, jeżeli pan chce, to proszę, niech pan to zrobi.
Głos Hołowni się podnosi. Podejrzewam, że spodziewał się zakończenia konfliktu, a faktycznie dostaje Brauna na mównicy po raz drugi. Ostrzegł go, że jeśli będzie obrażał inne religie, to będą konsekwencje.
To zrobi.
Panie marszałku, wyzywam wszystkich tu zebranych, a także słuchaczy, widzów na dysputę historyczno-teologiczną.
Ten spokojny, przyjemny głos, który zaprasza do słuchania. Jest w tym charyzma, co nie oznacza, że się z nim zgadzam.
Panie pośle, zwracam panu uwagę.
Chętnie wykażę panu, panie marszałku, ignorancję pańską i wszystkich zebranych w dziedzinie, w której tak śmiało pan się wypowiada.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
I zaczynają mówić jednocześnie. Z perspektywy osoby trzeciej, obserwując w tym wypadku tutaj dwie strony konfliktu, Staram się zrozumieć motywy jednej i drugiej. Nie jest łatwo. Marszałek Sejmu pilnuje obrad, nie spodziewał się takiego obrotu spraw przy zmianie rządu. Ruchy PR-owe pod wpływem emocji mogą być bardzo niekorzystne. Dlatego musi Szymon Hołownia działać szybko, instynktownie, ale możliwie jak najbardziej odpowiednio. Druga strona. Grzegorz Braun, który domyślam się, że podjął decyzję zgaszenia żydowskiego świecznika, bo uważa, że jest to nieodpowiednie miejsce na takie obrządki. Z perspektywy jednej, jak i drugiej strony każdy ma rację. Każdy z nich działa w imię swoich przekonań, wartości i stanowiska. Choć czasem takie sytuacje są ze sobą sprzeczne i pojawiają się konflikty. Warte obserwacji.
No, skierował tą gaśnicę na moją twarz, no i proszę pana, niech pan sobie wyobrazi, że pan ma gaśnicę proszkową na twarz.
Znaczy, proszę panią, ja widziałem na miejscu, to nie było w pana ani twarz, tylko chodziło o świecę.
Nie, przepraszam.
Świecę. Pani zasłoniła, owszem.
Zasłoniłam, proszę pana, zasłoniłam sobą swój symbol religijny i mam do tego prawo.
Tak? Oczywiście.
Przepraszam panią bardzo.
No, dzięki, wiesz? No ale ja widziałem, byłem, to widać.
Dzięki, wiesz, zepsułeś nam materiał. Poseł Gudzińska-Adamek ewidentnie w szoku.
Dzień dobry pani, proszę powiedzieć, co się takiego stało tam na górze? Było święto dzisiaj zapalenie Hanuki, co się stało?
Tak, zapalenie świec chanukowych.
Przepraszam.
Ewidentnie zdziwiona. Chociaż nie wiem, czy zdziwienie to jest... Nie, to jest szok. To jest szok. Wracając jeszcze do wcześniejszej sytuacji, jak kogoś posądzisz o kłamstwo, to może się zdenerwować i nic więcej nie powie.
Ja widziałem na miejscu, to nie było w pana ani twarz, tylko chodziło o świecę.
Nie, przepraszam.
Świecę. Pani zasłoniła, owszem.
Zasłoniłam, proszę pana, zasłoniłam sobą swój symbol religijny.
Złość, uniesienie głosu, wskazywanie palcem jasno daje do zrozumienia, że jest stanowcza i emocje biorą górę.
Oczywiście.
Przepraszam panią bardzo.
No, dzięki, wiesz?
A dowód, że dostała proszkiem. Tu jeszcze niezły moment.
Naprawdę nie mogę więcej tego tolerować. Serdecznie panu posłowi dziękuję.
Pytam, kto będzie siedział. Kto będzie siedział?
Dowiemy się w swoim czasie. Na razie proszę, żeby to pan usiadł.
Podziwiam Szymona Hołownię za tak szybką reakcję w takich chwilach. Niestety, jeśli to prawda, że Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu dał ultimatum Konfederacji, że albo wylatuje Braun z partii, albo Bosak z prezydium Sejmu, to bardzo nie w porządku i narusza to jego wizerunek osoby bezstronnej w znaczący sposób. Chyba że w regulaminie tak jest w takich sytuacjach, to się wycofuje. Jeśli nie macie pomysłu na prezent dla bliskiej osoby, a zależy Wam na odpowiednim podarunku, polecam swoje kursy. Uczą obserwacji mowy ciała, odpowiedniego pierwszego wrażenia, w zależności co uważacie za przydatne dla najważniejszej osoby w Waszym życiu. Rozpoznawanie emocji, lepsza komunikacja, wykrywanie kłamstwa czy sprawdzone sposoby na pewność siebie. Z kodem PREZENT otrzymacie 20% zniżki na wszystkie kursy online. Link znajduje się w opisie filmu oraz u góry po prawej, czyli tu. Oferta ograniczona czasowo lub do wyczerpania puli. A, spokojnie. Prezent można też zafundować samemu sobie. Dostaniesz ty albo bliska ci osoba wspaniale przygotowany voucher do wydrukowania i obdarowania. Będzie zadowolona.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że na galerii jest młodzież ze Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego z Kurowic w województwie łódzkim. Jesteście? To wy jesteście? Brawa dla was.
Uczniowie klas siódmych i koła historycznego przyjechali na zaproszenie posłanki
Podoba mi się reagowanie w tej okoliczności.
Z Polski 2050. Mam nadzieję, że to będzie dla was ciekawa lekcja.
Dobór słów, uśmiech. Moim zdaniem jest tutaj szczery i pozwala sobie na pokazanie uczuć, sympatii do uczniów, którzy przyszli, czy choćby samego zadowolenia z poruszania tego tematu. No i za chwilę oczywiście szpila, którą uważam można by sobie było odpuścić.
Tak, ja naprawdę mam taką nadzieję, drodzy państwo. No co zrobić? Nadzieja umiera ostatnia.
Co mamy w tym temacie?
Panie pośle Gliński, gwiazdka już niedługo. Pan cały czas o tych 8 gwiazdkach. Jedna wystarczy, niebawem.
Ja nie wiem, czy państwo zauważyli, ale ja ciągle słyszę z tamtej strony okrzyki 8 gwiazdek.
Nie może się doczekać.
No, ja nie wiem, czy państwo lubicie ten, tak,
Jeszcze to westchnięcie.
mi nawet do głowy nie przyszło.
Poseł Gliński wtrącał się w wypowiedź Donalda Tuska, mówiąc coś o 8 gwiazdkach. Marszałek pozwolił sobie na komentarz, nawiązując do zbliżających się świąt. Przyznam, że mi trochę brakuje zaznaczenia bezstronności Szymona Hołowni na jego stanowisku. Łatwo można dostrzec momenty używanych przytyków w stronę prawicy, ale w stronę pozostałych już nie. Choćby dla takiego samego wizerunku bycia bezstronnym.
Państwo zauważyli, ale ja ciągle słyszę z tamtej strony okrzyki 8 gwiazdek.
Nie może się doczekać.
No, ja nie wiem, czy państwo lubicie ten, tak.
Tusk przeinaczył wypowiedź posła Glińskiego, wyciągając wniosek, że PiS lubi być 6 gwiazdek. Jak na osobę, która zajmie już niebawem bardzo wysokie stanowisko, uważam, że nie powinien tak sugerować, bo wprowadza dalej tylko jad do polityki.
Pytanie brzmi też, co stało na przeszkodzie? I pytam to jako obywatel, który po raz pierwszy zasiada w tym Sejmie.
Co sądzicie o noszeniu smartwatcha do garnituru? Wywołał on nieprzyjemne komentarze pod niejednym filmem. Mnie on nie przeszkadza, ale chcę spytać Was o zdanie. Dajcie znać w komentarzu. Miniseria Baw się. Trochę treningu by się przydało? Zarówno marszałek, jak i dziennikarz z TVP dogryzają sobie wzajemnie.
Powinni wiedzieć, pod czym się podpisują, niezależnie od tego, z której partii się wywodzą.
Dziękuję. Rzeczywiście nie musi pan zachęcać, bo wymagam od wszystkich posłów, żeby wiedzieli, pod czym się podpisują, panie pośle.
Cieszę się z tej zmiany.
A to nie żadna zmiana, panie marszałku.
A, to nie zmiana.
Nie, żadna zmiana.
A, to dobrze, bo wie pan, to w takim razie jakieś złośliwe plotki, nie warto dawać im posłuchu.
No. Tylko akurat tak wypada, że po tej stronie najczęściej posłowie nie wiedzą, pod czym się podpisują.
Tak, tak.
Ale cieszę się, że pan będzie egzekwował jako nowy marszałek.
Będę
To jest naprawdę taka duża satysfakcja.
Wreszcie jest taki marszałek, który będzie to egzekwował, prawda? Ja też się z tego cieszę, z tej zmiany, która w polskim parlamencie się wydarzyła.
Myślę, że poprzedni też egzekwował.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale uprzejmie, każdy taki bardzo uprzejmy. Bazując na tej sytuacji, spróbuj przygotować się na personalne ataki słowne w Twoją stronę. Polecam napisać jakąś zgryźliwość, którą się usłyszało na kartce lub w notatniku na komputerze, zrobić trochę przerwy, kolejną zgryźliwość i trochę przerwy. Ja tak czasami robię i to pozwala mi na krótszy czas reakcji w przyszłości, skoro to przecież przećwiczyłem. Dam Wam przykład. Konrad, jesteś wspaniały i wielbię Cię nad... Nie, to nie to.
Zgrywasz pajaca na YouTube, weź się za normalną robotę, jełopie. I teraz sobie pisałem, że miło, że podzieliłeś się ze mną swoimi skrytymi myślami. Niech takie pozostaną. Ja wiem, to nie brzmi jakoś jako górnolotna riposta, ale powinna w zupełności wystarczyć niż bo to jest chyba jedno z najgorszych, co można zrobić. Drugi przykład. Twój ryj mnie drażni jak mało co. <laughs> To maksimum twoich możliwości? Jestem pod wrażeniem.
Pytania, wielogodzinna debata, więc pozwólcie, że dzisiaj zajmę wam dosłownie 2 minuty czasu, nie więcej.
Nie bierzcie tego zbyt dosłownie jak ja. Ja wziąłem te 2 minuty bardzo dosłownie i się przeliczyłem. Jeśli triumfując na mównicy z 2 dosłownych minut robi się 7, to mnie to boli. Takie drobne nieścisłości, ale jednak lubię słownych ludzi.
Panie, ale to był dzień wielkiej waszej partii. I ostatnie zdanie, jeśli pozwolicie, w naszym domu do dziś jest, dziękuję tę wygraną. Tak jak wszystkim.
No nie?
Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia
Wzrok prezesa PiSu jest inny niż jeszcze kilka lat temu. W ostatnim czasie częściej się zawiesza, czasem przysypia. Oglądając ten fragment tak kilkanaście razy, kiedy sobie go analizowałem, w tych oczach mam wrażenie, że jest coś niepokojącego.
tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że i dlatego
Tu już jest widoczne marszczenie brwi, używanie manipulatora w postaci zdjęcia okularów. A jak znacie się na czytaniu z ruchu warg, to jestem bardzo ciekaw, co on tu powiedział.
chcę wam powiedzieć, że i dlatego jestem z was bardzo dumny, z tych wszystkich, którzy się bali, ale nie ulękli się do końca. Tak naprawdę być może to zwycięstwo jest zasługą właśnie tych najsłabszych.
Teraz zaciska pięści. Wcześniej tego nie robił. Nie wiem, czego to jest kwestia, dlaczego to robi, czy chce może podkreślić wagę swoich słów. Natomiast bardzo mi to zniekształca i zniechęca, gdy zaczynam słyszeć naprawdę i uwierzcie.
Ale naprawdę, uwierzcie, to wszystko razem naprawimy. To naprawdę jest niezwykła rzecz, że będziemy mogli od jutra naprawiać krzywdy, żeby wszyscy w Polsce, wszyscy bez wyjątku, wszyscy polscy obywatele, polskie obywatelki poczuli się naprawdę jak w domu, bez żadnego wyjątku. Wasi wyborcy także. I to mogę dzisiaj obiecać.
Traktuję to trochę jako czcze gadanie. No chyba że wy wierzycie, że każda osoba bez wyjątku, nawet wyborcy PiSu, będą zaopiekowani przez Donalda Tuska. Chwilę później ktoś rozpoczął śpiewanie hymnu.
Ale warto było. Drodzy Państwo, na tym zakończyliśmy.
Część śpiewa, część nie śpiewa. Jarosław Kaczyński nie śpiewa. W każdym razie ten hymn został zakończony w trochę niespodziewany sposób, ponieważ na słowa Tuska w stronę Kaczyńskiego Kaczyński poczuł, że musi mieć ostatnie słowo. On chyba nie przeżywa tego hymnu, on tu gdzieś coś kombinuje. Pozwolę sobie tylko zrobić taką stop klatkę. Z tego co widzę, to w tym miejscu ma wywiniętą podszewkę, tak się mówi? Marynarki na zewnątrz. Nie wygląda to dobrze, nie wiem czemu tak jest, ale na poprzednim filmie, o, używam manipulatora, na poprzednim filmie pokazywałem Wam, jak najprawdopodobniej mu się podwinęła gąbka z ramienia. Też nie wyglądało to ok. Tutaj mamy <laughs> kolejną sprawę. No to chyba nie jest koszula, nie?
Drodzy Państwo, na tym zakończyliśmy rozpatrywanie punktów porządku dziennego zaplanowanych na dzień 11 grudnia.
<laughs> Znowu uciszanie. Ta osoba ma wysoko ego.
Jest taki tryb, jak ktoś kogoś obraża.
Panie pośle, w trybie sprostowania.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem. I to jest prawda.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Na tym zakończyliśmy rozpatrywanie punktów
Ha, no i co widzimy? Odchylenie, splecenie palców, lekki uśmiech. Kurde, tak oglądam to już z kolejny raz i brwi Jarosława w tym kadrze i w tej jakości obrazu układają się na jakiś trochę smutek, jakąś rozpacz. Jak wy sądzicie? Zobaczcie.
porządku dziennego zaplanowanych na dzień 11 grudnia. Ogłaszam 15 minut przerwy o godzinie 19:15.
Ewidentnie, nie? Że najpierw atakuje, mamy wrażenie, że jest zadowolony, z jego mowy ciała wynika, że tutaj jest oparcie, tutaj używamy swojej pozycji bazowej, taki uśmieszek, ale ci pocisnąłem, a z drugiej strony to, co widać na jego twarzy, ja wiem, tu jest słaba jakość, wręcz odwrotnie. Ciekawe. Poszukam, czy jest coś lepszego, czy jest coś w lepszej jakości. Niestety nie ma. Zobaczcie. I teraz zaznaczam, że w moim tonie nie ma grama uszczypliwości.
Wystąpienie pana premiera było obszerne, a ja mam tylko 10 minut. Było w nim wiele wątków i w związku z tym będę musiał mówić tutaj w ogromnym skrócie.
Prezes PiS mówi bardzo, ale to bardzo wolno. Przez ponad 10 minut rozwleka się. Ktoś zasugerował, żeby puścić materiał w dwukrotnym przyspieszeniu. I tak też zrobiłem.
Do grup społecznych, różnego rodzaju wspólnot z rodziną na czele, odnosząca się także do interesu narodowego.
I ta polityka doprowadziła do najróżniejszych zmian. Zmian, które nie można określić jako zupełne odrzucanie tej pierwszej. To się po prostu z różnych względów, a przede wszystkim na ten opór.
To jest całkiem inne przemówienie. I wnioskuję, że chcąc się wysłowić, przetwarza informacje z opóźnieniem i ze spowolnieniem. Może mieć na to wpływ wiek, przebyte choroby czy środki farmakologiczne. Ale zwróćcie uwagę na to, że jak puściliśmy to dwukrotnie szybciej, to brzmi jak człowiek, który mówi normalnie. A z innej beczki chciałbym też znać kontekst tej sytuacji.
Ci, którzy łamali prawo, muszą stanąć przed Trybunałem Stanu. Jeśli nie przywrócimy w Polsce rządów prawa i nie wymierzymy sprawiedliwości, Polska będzie państwem słabym.
No chyba to nie jest sztuczna inteligencja. Na uwagę zasługuje fakt szybkiego przyrostu subskrybentów kanału Sejm RP. Zobaczcie, jak wyglądają statystyki. W dużej mierze przyczyniła się do tego atrakcyjność Szymona Hołowni i chęć oglądania go w akcji zarówno przez starsze osoby, jak i nastolatków. W mojej ocenie dlatego tak dużo ludzi zasubskrybowało ten kanał, bo chcąc udzielić się na czacie, trzeba dać suba, dlatego wywala im w kosmos statystyki. Dzienny średni przyrost? Niecałe 18 tysięcy nowych widzów. Wow! Jeśli chcecie, abym omówił coś, co Was intryguje, podsyłam link w komentarzu. Dodajcie znacznik czasowy na YouTube, będzie łatwiej znaleźć. Tyle dziś ode mnie. Wyszedł z tego, mam wrażenie, taki luźniejszy odcinek, ale chciałem być z Wami w miarę na bieżąco z ostatnimi wydarzeniami. Jeśli nie uda się już nagrać przed okresem świątecznym jakiegoś filmu, to życzę Wam przyszłego roku jeszcze lepszego niż ten aktualny. Do zobaczenia!